Wtedy myśmy mieli 5% szans, 2% szans. Teraz mamy 30 moim zdaniem. I ja znowu wierzę, że my te 30 wykorzystamy. Totalitaryzm, ja o tym tu mówiłem, opiera się na współuczestnictwie i na kłamstwie. My nieustannie postępujemy do przodu, bo nawet jak przychodzi cofnięcie, to to cofnięcie nigdy nie cofa się poza punkt wyjścia. Już wiele rzeczy być może można cofnąć z tego, co się zdarzyło od okrągłego stołu, początku okrągłego stołu do dziś, ale już nie cofniemy się w stan poprzedzający okrągły stół.
Sytuacja jest taka, że trzeba zmienić bardzo wiele. Bardzo wiele. Otóż po to, żeby zmienić bardzo wiele, trzeba wiedzieć, w jakim kierunku idzie. Że mamy iść w kierunku odbudowy demokratycznego systemu państwowego, w którym obywatele będą wiedzieli, że od nich zależy los państwa, bo wybierają władzę, mają poczucie, że oni udzielają mandatu i że potem jakby patrzą na ręce. W tych wyborach najbliższych chcemy, ażeby rozpoczął się proces demokratyzacji kraju.
Pragniemy godnie żyć w suwerennym, demokratycznym i praworządnym państwie, które wszyscy, bez względu na światopogląd, ideowe i polityczne zróżnicowanie, mogliby uważać za państwo własne.
Doświadczenie hiszpańskie uczyło nas, jak opierać się dyktaturze i jak szukać drogi do demokracji metodą dialogu i kompromisu. Szło o to, by siła argumentów zastąpiła argument siły.
Ale uwaga, bo teraz jesteśmy przed decydującym momentem za parę miesięcy, przed wyborami. Pamiętacie Państwo, parę lat temu był taki trener w Polsce, trener naszej reprezentacji, nazywał się Paulo Sousa. Jakoś tak. No, proszę się na ten moment nie śmiać jeszcze. Rzeczywiście przyjechał tutaj do Polski, chwilę potrenował naszą reprezentację narodową w piłce nożnej, po czym zwinął kasę i pojechał do Brazylii, bo ktoś dał mu jakąś tam ofertę. Dziennikarze nazwali go siwym bajerantem. Tak jest, siwym bajerantem. I otóż, szanowni państwo, my też w Polsce mamy takiego bajeranta.
Tak, proszę Państwa, doprowadzimy do tego, że ludzie nie będą mówili, że sądy w Polsce są niesprawiedliwe i że sądownictwo w Polsce działa źle i nie chroni obywatela. Tak, nie dopuścimy do tego, żeby ludzie mówili, że Polska jest państwem niesprawiedliwym, państwem dla elit, w którym nie dostrzega się normalnego człowieka. Uczynimy wszystko, żebyście Państwo mieli to przekonanie, kiedy będą się kończyły nasze kadencje, że zrobiono dla państwa wiele rzeczy w tym czasie, że zrealizowano zobowiązania wyborcze i że ktoś wreszcie myślał o obywatelach, a nie tylko i wyłącznie o jakichś swoich sprawach czy jakiejś wyimaginowanej wspólnocie.
z której dla nas niewiele wynika. Wspólnota jest nam potrzebna tutaj w Polsce.
Trzeba mówić prawdę. Trzeba mówić prawdę, która jest prosta. To jest niemiecki atak. Niemcy działają, proszę Państwa, Niemcy działają za przesłoną Unii Europejskiej. To było przez cały czas, nie tylko teraz, w tych dramatycznych momentach, już od bardzo wielu lat. Była taka zasada, jeśli Państwo mi wybaczą, to posłużę się takim powiedzeniem, może niezbyt ładnym, ale bez żadnych brzydkich słów. Więc mam nadzieję, że panie się z tym pogodzą. Cacy, cacy, Bóg poglacy.